Kryminopedia.
Cała Polska żyła zawsze wydarzeniami z półświatka, które miały miejsce głównie w aglomeracji warszawskiej. Śmiało można przyznać, że przyćmiły one wydarzenia z innych miast, takich jak Szczecin, Poznań, Gdańsk czy cała aglomeracja śląska. Jednak gangsterska Polska to nie tylko te konkretne aglomeracje. Działała ona również w innych, mniej znanych miejscach. Są takie miejsca, w których polska przestępczość zorganizowana działała dość prężnie, co prawda w cieniu wielkich grup, jednak również brutalnie i z wielką sukcesywnością. Miejsca, a w zasadzie miasta te można wyliczać, jednak grupy przestępcze z województwa podlaskiego czy warmińsko-mazurskiego były kompletnie niemedialne. Choć ostatnio w mediach pojawiła się informacja o tym, że kilku żołnierzy Wojska Polskiego zorganizowało gang w Suwałkach, to nie o tym będzie dzisiejsza historia. W dzisiejszym odcinku Mrocznych Historii przeniesiemy się do końcówki lat dziewięćdziesiątych, gdzie w Suwałkach działało kilka grup przestępczych, a wokół jednej z nich orbitował niejaki Buła, który miał wielkie ambicje do dotarcia na szczyt i wielkiego bogactwa. Suwałki, miasto położone blisko granicy polsko-litewskiej i nieopodal Królewca w rosyjskim obwodzie kaliningradzkim. To tu od lat dziewięćdziesiątych działała prężna, zorganizowana przestępczość, która nie różniła się niczym od tych z innych miast. Skala działalności była taka sama. Haracze, wymuszenia rozbójnicze, przemyt kontrabandy czy handel środkami odurzającymi, a także kradzieże aut. Każdy policjant powiedziałby, zwykła norma przestępcza. Mimo iż w podobnym okresie w stolicy województwa podlaskiego, czyli w Białymstoku, działała największa grupa, czyli gang Mychy, to Suwałki nie dały się spacyfikować i podporządkować jego osobie, działając wręcz autonomicznie od lokalnego, największego bossa, czyli Sławomira Z, pseudonim Mycha. Lecz ta autonomia nie miała jednak odzwierciedlenia w przypadku większych grup od siebie. Jednak zacznijmy tę historię od samego początku. Na początku lat dziewięćdziesiątych wykreował się już podział strukturalny i silne jednostki doszły do władzy. Do najsilniejszych osób w Suwałkach należało tak naprawdę trzech gangsterów. Krzysztof A., pseudonim Anucha, Tomasz S., pseudonim Sadza oraz Marek J., pseudonim Goebbels. Ciężko więc o triumwirat władzy, stąd też właśnie Anucha stał się głównym bossem, a Sadza i Goebbels asystowali mu w podbojach miasta. Taka sytuacja utrzymywała się do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Wówczas nastąpiła rebelia. Anucha, który miał wsparcie nie byle kogo, bo samego Uchala z Wyszkowa, czuł się pewnie, jednak Sadza postanowił postawić się mu i poddać pod wątpliwość jego władzę.
Próbował zwerbować do siebie Goebbelsa, jednak ten pozostał lojalny wobec Anuchy, albo widząc, jak Sadza knuje za plecami, mógł mieć w myśli to, że skoro chce zdradzić Anuchę, w przyszłości zrobi też przeciwko niemu ruch. Jednak gdy Anucha i Sadza toczyli swoją wojnę, sytuację próbował wykorzystać inny gangster skoncentrowany wokół Suwałk. Niejaki Artur D., pseudonim Buła, rocznik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi, z wykształcenia mechanik, z zawodu podrzędny gangster. W półświatku mówiło się, że był jednym z najlepszych złodziei samochodów w okolicy. Jego gangsterski życiorys jest dość tajemniczy. Z jednej strony przejawia się informacja, że był nieznaczący w strukturach przestępczych, lecz o wielkich aspiracjach do pozostania gangsterem. Z drugiej strony mówiło się o tym, że bez niego i jego ludzi nie ginęłoby tak dużo aut w województwie. Jak było naprawdę, wie tylko on i półświatek. Jednak jedno jest pewne. W momencie, gdy powstał konflikt na linii Anucha i Sadza, Buła zdecydowanie chciał wykorzystać tę okazję, by wybić się na szczyt struktury przestępczej. Wtedy też przebranżowił swoich ludzi, dotychczas złodziei samochodów i tak zwanych rozbieraków, w prawdziwych zbirów. W skład jego grupy wchodzili między innymi Tomasz M., Marian D., Mirosław M., a także Adam Luto. Gang, zanim zaczął dokonywać wielkich gangsterskich skoków, rozpoczął od drobnych napadów, choć do dziś nie jest oficjalnie ustalone, a także przypisane nic wobec jego członków. Śledczy podejrzewali, że Buła i jego grupa dokonała napadu na handlarza spirytusem w okolicach miejscowości Sejny, jednak to było niczym przy tym, co dopiero planowali. Adam Luto, jeden z członków gangu, w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku przebywał w szpitalu wojewódzkim imienia doktora Ludwika Rydygiera na ulicy Szpitalnej sześćdziesiąt. Prawdopodobnie wtedy też ujrzał, że do szpitala co miesiąc przyjeżdża konwój z banku przywożący gotówkę na wypłaty dla całego personelu. Wtedy też w jego głowie zrodził się pomysł, który przedstawił Arturowi D. pseudonim Buła. W czerwcu gangsterzy obserwowali szpital po wyjściu Adama Luto, chcąc potwierdzić, czy konwój występuje cyklicznie o tym samym czasie. Obserwacja potwierdziła ich przypuszczenia. Konwój przybywał zawsze do szpitala trzy dni przed końcem miesiąca w okolicach godziny dziewiątej rano. Buła i jego grupa zaczęli planować skok i dobierać skład, a także zbroić się właśnie do tego napadu. Broń Buła prawdopodobnie kupił w Białymstoku. Dokładnie była to broń palna automatyczna typu Mossberg, a także A K czterdzieści siedem Kałasznikow. W aglomeracji warszawskiej gangsterzy ukradli auto Audi osiemdziesiąt, które miało posłużyć do napadu. dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku wówczas dwudziestopięcioletni Buła, dwudziestopięcioletni Mirosław M., trzydziestoośmioletni Marian D., a także dwudziestotrzyletni Adam Luto udali się pod szpital około godziny siódmej, wyczekując już na konwój.
Gdy zbliżała się godzina dziewiąta, samochód konwojenta podjechał na miejsce, a z niego wyszedł czterdziestosześcioletni konwojent Janusz D., a także trzydziestojednoletnia kasjerka banku Marianna K. Gdy ta dwójka weszła do holu szpitala, mężczyźni automatycznie wybiegli z Audi i wbiegli do budynku. Za kółkiem pozostał Mirosław M. Wbiegając do szpitala w kominiarkach i z bronią, zaczęli krzyczeć: to napad, nie ruszać się. Wówczas konwojent Janusz D. wyciągnął swoją broń. To też zauważył Buła, a także Luto, którzy otworzyli ogień w jego kierunku. W szpitalu nastąpił chaos. Ludzie zaczęli chować się w każdym kącie. Łącznie gangsterzy oddali osiem strzałów. Cztery niestety okazały się celne. Jeden z naboi trafił Janusza D. w brzuch, drugi Mariannę K. w biodro. Trzeci natomiast trafił w jedną z pielęgniarek w nogę, która próbowała ukryć się przed strzałami w gabinecie sekretarki medycznej. To właśnie ta sekretarka, usłysząc krzyki, otworzyła drzwi i wychyliła się, chcąc zobaczyć, co się dzieje. To okazało się dla niej pechowe. Grażyna K., trzydziestodwuletnia wspomniana sekretarka medyczna, otrzymała postrzał w szyję. Po tym akcie przemocy Marian D. zabrał neseser z gotówką. Podczas ucieczki natomiast Artur D., pseudonim Buła, z kieszeni upuścił naboje do broni A K czterdzieści siedem Kałasznikow. Po całej akcji gangsterzy pojechali na ulicę Wesołą, gdzie czekał już na nich dwudziestosześcioletni Tomasz M., który pomógł im spalić auto, a także zabrał ich do mieszkania Mariana D., gdzie miało nastąpić ocenianie łupu, a także jego podział. Gdy już dotarli na miejsce, doszło tam do konfliktu. Gangsterzy na tym brutalnym akcie zarobili dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Artur D., pseudonim Buła, określił się liderem i zażądał połowy działki, co też nie spodobało się Adamowi Luto, który uważał się za osobę, która wpadła na ten genialny w jego zamyśle pomysł. Wywiązała się kłótnia, a także bójka, podczas której Adam Luto wyciągnął broń i oddał strzał w kierunku Artura D., pseudonim Buła. Trafił go prosto w klatkę piersiową. Gdy reszta gangsterów była w szoku, Adam Luto, grożąc im bronią, zabrał blisko dwieście tysięcy złotych w neseserze i uciekł z domu Mariana D. Wspólnicy Buły zawieźli go do szpitala w Białymstoku, myśląc, że policja nie będzie dociekliwa w tym, co mu się wydarzyło. Buła na miejscu został przesłuchany przez policjantów, którym tłumaczył, że padł ofiarą napadu. Na jego nieszczęście policjanci w Suwałkach zbierający odciski zainteresowali się, dlaczego świeżo po zdarzeniu suwalszczanin nie przyjechał do pobliskiego szpitala. W toku śledztwa, a także po przesłuchaniu Buły i zebraniu jego odcisków palców, policjanci połączyli sprawę. Grażyna K., sekretarka medyczna, która została trafiona w tętniczą żyłę w szyi, o życie walczyła przez czternaście dni. Niestety pomimo wielkich starań nie udało się jej uratować i kobieta zmarła, osierocając trójkę dzieci w wieku czterech, pięciu i czternastu lat. W ramach pomocy dla jej rodziny szpital zorganizował zbiórkę, na której personel, pacjenci, a także państwo mogło wpłacać pieniądze.
Po całym tym zdarzeniu na miejscu zjawił się ówczesny premier Leszek Miller, a także generał policji Marek Papała, którzy tłumaczyli całą sytuację jako wielce brutalny akt, że policja dokona wszelakich starań i zrobi wszystko, żeby postawić winnych przed sądem. Słowa generała nie poszły na wiatr i tak też się stało. Poza Bułą zatrzymano dość szybko Tomasza M., a kolejno pozostałych gangsterów. Cała czwórka w przeciągu tygodnia została aresztowana. Artur D., pseudonim Buła, zeznawał, że on zlecił ten napad, jednak nie wskazał komu bezpośrednio, natomiast jego ludzie negowali uczestnictwo w tym napadzie. Finalnie, po dwuletnim procesie i odwołaniu od wyroku, białostocki sąd wydał finalny wyrok. Artur D., pseudonim Buła, został skazany na karę dożywocia za zabójstwo, rozbój, nielegalne posiadanie broni, a także usiłowanie zabójstwa. Marian D. za rozbój otrzymał wyrok dwunastu lat, Tomasz M. za zacieranie śladów otrzymał wyrok trzech i pół roku. Niestety nie udało się udowodnić winy Mirosławowi M. Ostatni z winnych, Adam Luto, uciekł. Policja poszukiwała go intensywnie przez kilka lat. Powstało nawet kilka programów telewizyjnych. Po latach stwierdzono, że gangster najprawdopodobniej nie żyje, choć do dziś widnieje on na liście poszukiwanych. Czy Adam Luto żyje? Czy ukrył się tak dobrze, że ciężko go znaleźć przez te dwadzieścia siedem lat? Czy może faktycznie nie żyje lub zginął z rąk konkurencji? Tego nie dowiemy się prawdopodobnie za szybko, o ile kiedykolwiek. Po wydarzeniach w szpitalu w Suwałkach półświatek suwalski zaczął żyć nieco bardziej, mniej publicznie, zszedł on więc do podziemia. To też spowodowało przestój wendety Anuchy wobec Sadzy. Przez dwa lata w półświatku suwalskim była cisza i stagnacja. Jednak media dość szybko zapomniały o wydarzeniach ze szpitala w momencie, kiedy Anucha wprowadził swoją wendetę.